Rafał Marchewka, student trzeciego roku informatyki w Nysie. To jest mundur żołnierza pruskiego z trzydziestego drugiego Regimentu von Tresckow z Nysy. Można się spotkać w jednym miejscu właśnie w zasadzie tylko ze studentami, ze studentami też, których się często nie zna, nie znało wcześniej. No i się powymieniać jakimiś przeżyciami, nie wiem, doświadczeniem studenckim.
Karolina studiuje bezpieczeństwo wewnętrzne na pierwszym roku. Dzisiaj wybrałam sobie strój krówki, <laughs> jak to, to widać. Spędzenie wolnego czasu. Wiadomo, co roku można się spotkać takim większym gronem, bo tak to zawsze na weekendy każdy gdzieś zjeżdża, a tak to wszyscy jesteśmy i możemy razem spędzić czas.
Cześć, nazywam się Denis, jestem studentem trzeciego roku zarządzania inżynieria produkcji. Przebrałem się za postać Skorpiona, znaną z filmów czy również z gier. To jest to nasze przede wszystkim studenckie doroczne święto, tak wiadomo. Wtedy wychodzimy na ulicę, krzyczymy, oznajmiamy wszystkim, że to jest nasza impreza, nasz dzień. Są koncerty, jest wiele atrakcji, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Przede wszystkim zaskoczenie, ponieważ wszystkie kandydatki były przepiękne i nie spodziewałam się tego, że ja zwyciężę. No a tutaj po prostu wyczytano mnie, więc naprawdę po prostu jeszcze te emocje nie opadły.
Niesamowite, było dużo emocji, stres, e, jednocześnie zaskoczenie, jak wyczytano mnie. Nie spodziewałem się tego i jestem mega szczęśliwy i razem z Patrycją, że się tak udało. E, więc naprawdę emocje są teraz bardzo pozytywne.
To był mój partner estradowy, więc to był mój partner estradowy, oboje byliśmy numerami trzy, więc wspólnie też zdobyliśmy tytuł.
No.
Więc.
Życzę Wam bardzo dobrej zabawy. Dziewczynki, przekażcie pani Dominice klucz. Miasto jest wasze!
Cześć, tu Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
No słuchaj, w Nysie musi być na bogato, dlatego przywieźliśmy całą orkiestrę, łącznie z orkiestrą dętą węgierską. Ja byłem raz rowerem tutaj kiedyś.
Ale za czasów kawalerskich to się nie liczy. No ja za czasów kawalerskich też tutaj bywałam, przepraszam bardzo.
Właśnie, natomiast proszę bardzo, koncertowo, kochani, jesteśmy pierwszy raz. Miłość nie trwa wiecznie.
Młodość nie trwa wiecznie, miłość też nie, ale młodość nie trwa wiecznie, masz ją w życiu tylko raz, kochani, więc z niej na maksa korzystajcie.
Wszystko nie trwa wiecznie.
Korzystajcie ze studiów, z wiedzy i też z dobrych imprez.
Zorganizowaliśmy wybory Miss i Mistera P W S Z, wybraliśmy najpiękniejszą studentkę, najprzystojniejszego studenta. E, Zorganizowaliśmy koncerty, korowód. E, Wydarzyło się bardzo dużo. Mam nadzieję, że studentom się podobało, że mieszkańcom Nysy się podobało, że wszyscy dobrze się bawili. I podczas e, takiego naszego krótkiego panowania e, myślę, że mieszkańcy mogą powiedzieć, że jesteśmy dobrymi włodarzami.